Zimą 2024 roku katalońskie media z entuzjazmem ogłosiły, że FC Barcelona osiągnęła porozumienie w sprawie wcześniejszego sprowadzenia Vitora Roque. Transfer ten miał być odpowiedzią na słabszą formę Roberta Lewandowskiego i zapewnić mu nieco odpoczynku. Brazylijczyk miał odciążyć polskiego napastnika, jednak jego pobyt na Camp Nou okazał się rozczarowaniem. Po nieudanej rundzie wiosennej trafił na wypożyczenie do Realu Betis, gdzie również nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Teraz Barcelona chce znaleźć sposób na definitywne rozstanie z młodym snajperem. Po fenomenalnym pierwszym sezonie Lewandowskiego w barwach Barcelony, kolejny rok był dla niego znacznie trudniejszy. Hiszpańskie media nie szczędziły mu krytyki, a pojawiały się nawet spekulacje, że mogą to być jego ostatnie miesiące w klubie. W tym kontekście wcześniejsze ściągnięcie Roque miało być kluczowym ruchem, który da Polakowi więcej oddechu i pomoże zespołowi w ofensywie. Oczekiwania były ogromne, ale rzeczywistość brutalnie zweryfikowała potencjał młodego Brazylijczyka. Roque nie potrafił odnaleźć się w zespole pod wodzą Xaviego, a po przyjściu Hansiego Flicka jego sytuacja się nie poprawiła. W konsekwencji przed sezonem 2024 i 2025 roku Barcelona zdecydowała się na jego wypożyczenie do Realu Betis, gdzie miał odbudować swoją formę i udowodnić, że jest gotowy na grę w elicie. Niestety, także w Andaluzji jego przygoda nie jest imponująca. W 30 meczach zdobył zaledwie 7 bramek i zanotował 2 asysty, nie przekonując trenera Manuela Pellegriniego. Teraz pojawiła się szansa na rozwiązanie problemu. Według brazylijskich mediów Roque znalazł się na celowniku Palmeiras, klubu, który wychował między innymi Endricka. Zespół ten jest zainteresowany sprowadzeniem napastnika jeszcze w zimowym oknie transferowym, które w Brazylii zamyka się dopiero 28 lutego. Barcelona widzi w tym okazję, aby odzyskać część zainwestowanych środków. Do tej pory klub zapłacił za Roque 30 milionów euro. Katalończycy mają nadzieję, że uda się przekonać Betis do wcześniejszego zakończenia wypożyczenia, co pozwoliłoby na sfinalizowanie sprzedaży. Czy uda się dopiąć transfer przed końcem miesiąca? Śledźcie naszą relację na żywo i zostawcie lajka, jeśli chcecie być na bieżąco z tym gorącym tematem.